Drodzy bracia i siostry, z radością gromadzimy się dziś w tym świętym miejscu, by wspólnie zanurzyć się w miłości i obecności naszego Boga. W tych niespokojnych czasach pragniemy odnowić naszą wiarę i znaleźć odwagę, by świadczyć o Ewangelii w codziennym życiu. Niech przykład świętego Jana Pawła drugiego, którego głębokie oddanie i miłość do ludzkości są dla nas inspiracją, prowadzi nas w tej duchowej podróży. Otwórzmy nasze serca na działanie Ducha Świętego, byśmy mogli doświadczyć prawdziwej przemiany i umocnienia. Pragniemy teraz zwrócić się do Słowa Bożego, które oświetli naszą drogę i pogłębi zrozumienie tematu naszej modlitwy. Wybraliśmy fragment z listu do Hebrajczyków. Przystąpmy więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej chwili. Hebrajczyków cztery szesnaście. Ta święta zachęta przypomina nam, że zawsze możemy z ufnością zwracać się do Boga, który jest źródłem wszelkiej łaski i miłosierdzia. W obliczu wyzwań i trudności nie jesteśmy sami. Bóg oferuje nam swoją pomoc i wsparcie w odpowiednim czasie. Niech ten fragment pobudzi nas do odnowienia wiary i doda odwagi w świadectwie Ewangelii, naśladując przykład świętego Jana Pawła drugiego. Wszechmogący i miłosierny Boże, który jesteś źródłem wszelkiej miłości i prawdy, z pokorą stajemy przed Tobą, pragnąc odnowić naszą wiarę i umocnić nasze serca. Prosimy Cię, abyś przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego, wielkiego pasterza i świadka Ewangelii, napełnił nas odwagą do głoszenia Twojego słowa w naszym codziennym życiu. Panie, w świecie pełnym niepewności i zwątpienia potrzebujemy Twojej łaski, by nieść światło Chrystusa tam, gdzie panuje ciemność. Niech przykład świętego Jana Pawła drugiego, który z niezłomną wiarą i miłością służył Tobie i ludziom, będzie dla nas inspiracją do działania. Chcemy tak jak On kochać bezwarunkowo i poświęcać się dla dobra bliźnich. Jezu Chryste, Ty wzywasz nas do bycia Twoimi uczniami i świadkami. Daj nam siłę, by pokonywać nasze lęki i słabości, byśmy mogli z odwagą głosić Twoją Ewangelię. Niech nasze słowa i czyny odzwierciedlają Twoją miłość i miłosierdzie. Uczyń nas narzędziami pokoju i jedności w naszych rodzinach, społecznościach i na całym świecie. Duchu Święty, zstąp na nas i odnów w nas dary mądrości, rozumu i męstwa. Pomóż nam zrozumieć głębię Twojego słowa i żyć nim każdego dnia. Niech Twoja obecność wypełni nasze serca radością i nadzieją, a nasze życie stanie się świadectwem Twojej obecności w świecie. Ojcze Niebieski, uznajemy nasze słabości i potrzebę Twojej pomocy. Prosimy Cię, prowadź nas ścieżkami prawdy i sprawiedliwości. Niech nasza wiara nie będzie tylko deklaracją ust, ale żywym doświadczeniem spotkania z Tobą. Daj nam odwagę, by iść pod prąd, gdy tego wymaga wierność Twoim przykazaniom. Święty Janie Pawle drugi, orędowniku naszej wiary, wstawiaj się za nami. Pomóż nam naśladować Twoją gorliwość i oddanie Bogu. Naucz nas, jak kochać Maryję, Matkę Bożą, i jak zawierzać jej nasze życie.
Niech Twoje nauczanie i przykład życia będą dla nas drogowskazem w dążeniu do świętości. Panie, dziękujemy Ci za dar wiary i za to, że nigdy nas nie opuszczasz. Prosimy, umocnij nas w naszych postanowieniach i pomóż nam wzrastać w miłości do Ciebie i bliźnich. Niech Twoja łaska nas prowadzi i chroni na wszystkich drogach naszego życia. Amen. Panie Jezu, który jesteś źródłem wszelkiej nadziei, zbliżamy się do Ciebie z sercami pełnymi pragnienia głębszego zrozumienia Twojej woli. W świecie pełnym hałasu i zamętu szukamy ciszy, w której możemy usłyszeć Twój głos. Prosimy Cię, napełnij nas Duchem Świętym, abyśmy mogli rozpoznawać Twoją obecność w każdym momencie naszego życia. Boże, ucz nas patrzeć na świat Twoimi oczami, dostrzegać piękno stworzenia i wartość każdego człowieka. Pomóż nam przezwyciężać uprzedzenia i otwierać się na tych, którzy są inni niż my. Niech Twoja miłość przemienia nasze serca, abyśmy mogli być świadkami jedności i pokoju w podzielonym świecie. Duchu Święty, daj nam mądrość potrzebną do podejmowania właściwych decyzji. Wlej w nasze serca odwagę, byśmy nie bali się świadczyć o Tobie w miejscach, gdzie wiara jest wyśmiewana lub odrzucana. Niech nasze słowa i czyny zawsze odzwierciedlają prawdę Ewangelii i prowadzą innych do poznania Twojej miłości. Ojcze, Ty wiesz, jak często czujemy się słabi i niegodni Twojego wezwania. Prosimy, uzdrawiaj nasze rany i umacniaj nas w chwilach próby. Niech pamięć o cierpieniu i ofierze świętego Jana Pawła drugiego dodaje nam siły do niesienia własnych krzyży z pokorą i zaufaniem. Święty Janie Pawle drugi, który tak bardzo ukochałeś młodzież i widziałeś w niej nadzieję Kościoła, pomóż nam inspirować młode pokolenia do poszukiwania Boga. Ucz nas dialogu i zrozumienia, abyśmy mogli przekazywać wiarę w sposób autentyczny i pociągający. Niech Twoje słowa nie lękajcie się rozbrzmiewają w naszych sercach i dodają nam odwagi. Panie, pragniemy być budowniczymi cywilizacji miłości. Daj nam siłę, by przeciwstawiać się niesprawiedliwości i niesieniu pomocy tym, którzy jej potrzebują. Uczyń nas narzędziami Twojej łaski, abyśmy mogli przynosić nadzieję tam, gdzie jej brakuje, i światło tam, gdzie panuje mrok. Amen. Panie nasz Boże, z głębi serca wołamy do Ciebie, pragnąc pełni Twojej obecności w naszym życiu. W świecie pełnym hałasu i zamętu szukamy ciszy, w której możemy usłyszeć Twój cichy głos. Prosimy Cię, abyś przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego napełnił nas odwagą do głoszenia Twojej Ewangelii z miłością i pokorą. Jezu Chryste, Ty jesteś światłością świata. Oświeć nasze umysły i serca, abyśmy mogli zrozumieć głębię Twojej miłości i przekazywać ją innym. Daj nam siłę, byśmy nie lękali się przeciwności, ale z ufnością powierzali Ci wszystkie nasze sprawy.
Niech nasze życie stanie się żywym świadectwem Twojej dobroci i miłosierdzia. Duchu Święty, Duchu mądrości i rozeznania, prowadź nas drogami prawdy, udziel nam darów potrzebnych do pełnienia naszej misji w świecie. Pomóż nam rozpoznawać Twoje natchnienia i odważnie za nimi podążać. Niech Twoja moc przemienia nasze słabości w siłę, a nasze wątpliwości w pewność wiary. Ojcze Niebieski, w Twoich rękach spoczywa nasze życie. Ucz nas zaufania i oddania Twojej woli, nawet gdy nie rozumiemy Twoich planów. Przebacz nam nasze grzechy i pomóż nam przebaczać tym, którzy nas zranili. Niech miłość, której nas uczysz, stanie się fundamentem naszych relacji z innymi. Święty Janie Pawle drugi, pasterzu naszych czasów, orędowniku pokoju i jedności, wstawiaj się za nami u tronu Najwyższego. Pomóż nam kroczyć ścieżkami wiary z odwagą i determinacją, tak jak Ty to czyniłeś. Niech Twoje słowa i czyny inspirują nas do głębszego zaangażowania w życie Kościoła i społeczeństwa. Panie, z pokorą prosimy, abyś uczynił nas narzędziami swojej miłości w świecie. Daj nam serca otwarte na potrzeby innych i gotowe do niesienia pomocy. Niech nasza wiara promieniuje na wszystkich wokół nas, przyciągając ich do Ciebie. Umocnij nas w dążeniu do świętości i prowadź nas ku życiu wiecznemu. Amen. Panie nasz, na zakończenie tej modlitwy stajemy przed Tobą z sercami pełnymi wdzięczności i nadziei. Dziękujemy Ci za obecność w naszym życiu i za to, że nieustannie prowadzisz nas ku pełni wiary. Wzmocnij naszą ufność w Twoją nieskończoną miłość i miłosierdzie, które obejmuje każdego z nas bez wyjątku. Boże, pragniemy oddać Ci wszystkie nasze troski i radości, wiedząc, że w Twoich rękach wszystko znajduje właściwe miejsce. Pomóż nam patrzeć w przyszłość z odwagą, nie lękając się przeciwności, bo Ty jesteś naszą skałą i schronieniem. Niech Twoja obecność napełnia nas pokojem, który przewyższa wszelki umysł. Jezu Chryste, nasz Zbawicielu, dziękujemy Ci za dar odkupienia i za to, że uczysz nas, jak żyć prawdziwą miłością. Niech Twoje słowa będą lampą dla naszych stóp i światłem na naszych ścieżkach. Umocnij nas w postanowieniu, by każdego dnia naśladować Twoje przykłady i być świadkami Twojej prawdy w świecie. Duchu Święty, Duchu pocieszenia i mocy, napełnij nas swoją łaską. Daj nam odwagę, byśmy mogli z radością głosić Ewangelię wszystkim, których spotkamy na swojej drodze. Niech Twoje dary owocują w nas i przynoszą dobro w życiu naszych bliskich i całej wspólnoty Kościoła. Święty Janie Pawle drugi, który całym swoim życiem świadczyłeś o miłości Boga do człowieka, prosimy Cię o wstawiennictwo. Pomóż nam żyć tak, aby nasza wiara była widoczna w naszych czynach. Niech Twoje oddanie i poświęcenie staną się dla nas wzorem do naśladowania w codziennych wyzwaniach.
Ojcze Niebieski, z pokorą składamy Ci nasze modlitwy, ufając, że wysłuchasz nas i obdarzysz tym, czego najbardziej potrzebujemy. Dziękujemy Ci za dar życia, za rodzinę, przyjaciół i wszystkie błogosławieństwa, którymi nas obdarzasz. Niech nasza wdzięczność będzie wyrażana nie tylko słowami, ale i czynami miłości wobec bliźnich. Panie, umocnij naszą wiarę i daj nam odwagę do świadczenia o Tobie w każdym momencie. Niech Twoja obecność towarzyszy nam zawsze, a my będziemy promieniować Twoją miłością na świat wokół nas. Zawierzamy Ci nasze życie i prosimy, prowadź nas drogą, która prowadzi do Ciebie. Amen. A teraz, aby zakończyć nasz moment modlitwy, odmówmy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz, łącząc nasze serca w jedności i oddaniu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Bardzo dziękujemy, że uczestniczyliście w tej modlitwie razem z nami. Zanim zakończymy, chcielibyśmy poprosić Was o podzielenie się w komentarzach pod tym filmem swoimi doświadczeniami i tym, co wynieśliście z dzisiejszego tematu. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, zachęcamy do zrobienia tego teraz, aby być na bieżąco z naszymi modlitwami i refleksjami. Na końcu ekranu zobaczycie dwa sugerowane filmy, które wybraliśmy dla Was z troską. Wybierzcie jeden z nich, aby kontynuować swoją duchową podróż. Nie zapomnijcie wrócić jutro na kolejny moment wspólnej modlitwy z Bogiem. Niech Bóg błogosławi Was wszystkich. Amen.